Czy ktoś mnie słyszy? Rio zostało zaatakowane! Potrzebujemy pomocy!
Winstonie, przerwało z nim połączenie.
Spokojnie, Ateno. Jesteśmy w drodze.
Zalewają nas! Sektor Zero jest wszędzie! Serio, jeśli ktoś to słyszy, przydałaby się pomoc. Postaram się ich odpierać!
Żyjesz?
A jak?
To pan dzwonił?
No to lecę!
Więc, jak Overwatch podoba się Rio?
Jest piękne! Nie licząc tych zabójczych robotów!
Upierdliwe, nie? Nikt nie lubi nieproszonych gości!
Tak, są najgorsi!
Haha! Mniej gadania, więcej lania!
Sytuacja opanowana.
Jeszcze bym nie zaczynał świętowania. Te roboty nie odpuszczą nam. Lepiej się ukryjmy. Chodźcie, za mną. To moja miejscówka. Tutaj powinniśmy być bezpieczni.
Mamy mało czasu. Cywile długo bez nas nie wytrzymają. Potrzebny jest plan.
Dobra, ten wielki statek wypluwa z siebie roboty, odkąd tylko się pojawił. Zniszczmy go, a ocalimy to miasto.
No dobra, więc lećmy tam, rozwalmy wszystko, co stanie na drodze i pozałatwiajmy te blaszaki.
On tak na serio?
Wiesz co, czasem ciężko powiedzieć.
Rozdzielmy się na oddziały, żeby zająć sektor Zero i zapewnić bezpieczeństwo cywilom. Niech Echo sprowadzi statek. Dobra, ludzie, bierzmy się do roboty. Urządzimy sobie abordaż z naszym nowym kolegą.
Nazywam się Lucio. Witam was w Rio.
Cześć!
Słyszeliście Reinharda? Statek dowodzenia jest naszym głównym celem. Wasz desantowiec może nas odebrać, gdy tylko dotrzemy na plażę. A w międzyczasie pozbądźmy się sektora Zero z tych ulic.
Statek dowodzenia jest po drugiej stronie miasta. Echo zapewni wsparcie powietrzne.
Wydaje mi się, że to Brigitte będzie pełnić honory pilota statku.
O, na pewno da sobie radę sama?
Poradzę sobie. Martwcie się o sektor zero.
Będziemy w kontakcie! Dalej! Uratujmy moje miasto! Dawajcie tędy!
Hejka.
Ostrożnie! Mamy wrogów!
Zdaje się, że nikt nie jest już bezpieczny. Pogońmy ich z mojego klubu!
Namierzam wroga.
Nadciąga więcej naszych fanów! Kurde! Overwatch broni Rio! Czy to znaczy, że wróciliście na dobre?
Myślę, że tak. Świat naprawdę potrzebuje naszej pomocy.
Zgadza się. Nawet jeśli będziemy mieć przez to kłopoty.
Tak, będziemy martwić się tym później.
To się nazywa zabójcza dosko! <laughs> Klub Lucia dożyje kolejnej imprezki.
Ruszamy dalej?
Otwórzmy te drzwi i ratujmy Rio!
Wszyscy gotowi? Tam jest strefa wojny.
Tam, na górze! Widzę statek dowodzenia!
Sektor Zero nigdy wcześniej nie przeprowadził inwazji na taką skalę!
Wejdźmy na pokład tego statku i zniszczmy go! To mój ulubiony sklep muzyczny! Kurde! Rozwalą mi całe miasto!
Och, przykro mi, Lucio. Zatrzymamy ich, obiecuję.
To wygląda na problem.
Postawili te bariery w całym mieście. Utrudniają ludziom dotarcie w bezpieczne miejsce.
Te przewody mogą doprowadzić nas do źródła zasilania.
To urządzenie jest niezwykłe.
Wygląda na cudo techniki, ale założę się, że możemy to rozwalić. Uważajcie, idą wrogowie! Muzyka, która powala na kolana.
Wykrywam kolejne źródło zasilania na budynku przed nami.
Fascynujące. Wydaje się, że pobierają moc z odległej lokalizacji, ale skąd?
Najpierw rozwalmy je wszystkie, potem się pomyśli.
Wyłączmy ten przekaźnik!
Uważajcie! Odrzutowcy!
Wyglądają na nowość w arsenale Sektora Zero.
Kurde, ale ogień! Widzę wroga!
Jeden przekaźnik mniej!
Zauważam coś dziwnego w tych robotach.
Tak trzymać! Ja też. Są bardziej niebezpieczni niż ostatnim razem.
Dokładnie. Są też szybsze. Ale to wszystko nie wyjaśnia, dlaczego sektor zero powrócił.
Najpierw niech wyniosą się z mojego miasta, potem będę o to pytać.
Z pomocą Overwatch jakoś sprawniej to wszystko idzie. Dawajcie!
Tam jest desantowiec! Zaraz będziemy, Brigitte!
Hej, o nie! W strefie lądowania jest zbyt gorąco. Zabezpieczcie ją, to wyląduje.
Zajmiemy się tym. Sprawdźmy, czy te również tak dobrze przewodzą energię.
Wróg jest tutaj!
Ech, ten upał naprawdę zaczyna mi doskwierać.
Powiem ci, że nie tobie jedynej.
Widzę wroga!
Tam, na górze! Coś tu leci!
O kurde, ale to wielkie!
I ma równie imponujące uzbrojenie. Uważajcie! Troszeczkę mnie poniósł. To już wszyscy! Brigitte, możesz lądować!
Wracam po was. Chyba jestem w tym coraz lepsza.
Pozdrawiam!
Musimy dostać się na statek dowodzenia!
Zobaczę, co da się zrobić. Wybaczcie!
Na pewno ukończyłaś szkolenie lotnicze?
Wlatujemy. Trzymajcie się! Udało nam się? To znaczy, udało nam się!
Wymiatasz, Brigitte! A teraz dawajcie, musimy ruszać!
Muszę lecieć. Dajcie znać, jak trzeba będzie was odwieźć do domu.
Dziękuję, Brigitte. Ugh, ciągle kręci mi się trochę w głowie.
Przyspieszyłem cię, a reszta to twoja zasługa. To jaki mamy plan, żeby go załatwić?
No więc pracujemy nad tym.
Jaja sobie robisz?
Na pewno coś wymyślimy. Mam nadzieję.
Są tu jakieś wskazówki?
Być może to... Wow!
Ale ten statek wielki!
To pomieszczenie reaktora. Być może jeśli go wyłączymy, statek zostanie zdestabilizowany.
No to na co czekamy? Do dzieła!
Wróg jest tutaj! Cześć i nara!
Jest tu zdecydowanie za dużo botów bojowych. Tym bardziej należy zniszczyć ten lotniskowiec.
A kto kontroluje te drony i wszystkie inne statki?
To frapująca uwaga. Nie podoba mi się to, co widzę.
Skrzyknęli więcej artylerii!
Znowu? Ja tam wolę mniejszych przeciwników.
Duże, małe i tak wszystkie przerobimy na złom.
Sektor Zero nad nami.
Na tym statku musi się od nich roić!
Spróbujmy ograniczyć ich liczebność.
Zauważyłem wroga.
Winstonie, coś się stało?
Przepraszam, szukam tylko wad strukturalnych.
Po co?
Te ataki mają miejsce na całym świecie. Będziemy potrzebować każdej możliwej przewagi.
Kolejna artyleria!
Ten emiter osłon na pewno się przyda.
Artyleria zniszczona.
Na razie jest bezpiecznie. Pozdrawiam.
To jest ten reaktor?
To ogromny przekaźnik. Ta technologia wydaje się być wszechobecna w arsenale Zero.
Ale czy zniszczenie go wyeliminuje też statek?
Zakładam, że tak, ale jest tylko jeden sposób, by się upewnić.
Słyszeliście to?
Ale wielki robot.
Nazywamy je szarżownikami. Zgadnijcie dlaczego.
Myślę, że potrafię wydedukować powód.
Leci! Podkręćmy pasy!
Szarżownik stał się odporny na nasze ataki.
Włączył jakiś rodzaj pola siłowego. Być może uda się... Aha! Przekaźnik wyłączył jego pole siłowe.
Nie do wiary, że to zadziałało! Naparzać w szarżownika, dalej!
Przebijemy się przez drzwi!
Znów jest niezniszczalny.
Teraz! Niech przyszarżuje na przekaźnik!
Szarżownik jest wystawiony na atak.
Broń odbezpieczona!
Widzę, że dobrze wykorzystujesz te szybkie.
Szarżuję! Wycofać się!
Tak! Nie ruszać się! O nie, jego pole siłowe wróciło!
Zmuśmy go, żeby zaszarżował na przekaźnik.
Wygląda na to, że jego pole siłowe zostało całkowicie zniszczone.
A to nasza szansa! Załatwmy szarżownika!
Funkcja duplikacji aktywna.
Bum! Po tym już nie będzie co zbierać.
Jeśli nie ma już więcej przeszkód, zniszczmy ten przekaźnik.
Chyba się udało!
Musimy wrócić do hangaru, zanim cały statek się rozwali. Szybko!
Co wy tam narobiliście? Statek się rozpada!
To było celowe, ale teraz musimy uciekać!
Zaraz będę. Pośpieszcie się!
Masakra, upuściłem! Ja to wezmę!
Zgrany z nas duet! Podkręćmy pasy!
Przegrupować się.
Co robimy?
Drzwi się nie otwierają.
Będziecie musieli skoczyć!
Słyszeliście? Ruchy!
Leć! Będę cię osłaniać!
Mamy go! Leć!
Sektor Zero wycofuje się z Rio. Siły naziemne szybko zlikwidują niedobitki.
Lucio! Bardzo dobrze się spisałeś.
Wow. Wiesz, z twoich ust to... <clears throat> Dzięki.
Nie chciałabym wam przerywać, ale mam doniesienia o dalszych atakach w innych miastach.
Wiecie, jak chcecie ich zatrzymać, to chętnie pomogę.
Witaj w ekipie!
Woo! I to ja rozumiem! <laughs> Będziemy kozaczyć! Oh, wow! Posterunek Gibraltar. No ja nie mogę! Serio, wow, pomyślcie o wszystkich ludziach, którzy tutaj działali. Dowódca Morrison, Torbjorn Lindholm, wielki Reinhard Wilhelm.
Och, weź go nie nakręcaj.
Nie mogę uwierzyć, że ONZ zamknęło Overwatch. Więc gdzie jest cała reszta?
To tyle.
No, nie do końca. Dobrze was widzieć.
Cassidy!
Fara?
Ta, sorry za spóźnienie, ale przeprowadzaliśmy rekrutację.
Biorąc pod uwagę okoliczności, uznaliśmy, że chyba przydałaby się wam mała pomoc.
Kogo nazywasz małą? <laughs> To aż nadto, żeby pomóc w walce z Sektorem Zero. I rozwalić ich na drobne kawałeczki.
<laughs> Tak, już ją lubię.
No to chyba was oboje będę łatał najczęściej.
Nasze szanse przeciwko Sektorowi Zero właśnie znacznie wzrosły.
Skoro chcą się z nami bić, to im tego nie odmawiajmy.
Zgadzam się, ale musimy podejść do tego mądrze. Sił Sektora Zero jest zbyt dużo, by walczyć z nim bezpośrednio. Potrzebujemy bardziej taktycznego podejścia.
Taktycznego mówisz? Jeśli ma nam się to udać, potrzebujemy jeszcze jednej osoby do roboty.